Cześć, witam Was na kanale OziTech. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam rejestrator P O E oraz kamerę P O E, tak, jedną, drugą, również kamerkę taką malutką, ale recenzja tej kamerki będzie w następnym filmie, także warto zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco i zobaczyć, że ta kamerka jest godna uwagi, jak również jej funkcje. Natomiast jeżeli chodzi o tą kamerkę, ta kamerka będzie do wygrania, ale o tym za chwilę. Podłączajmy. Więc tak, rejestrator. Najpierw podłączmy kamerki. Ja sobie przygotowałem e, okablowanie, to wszystko wcześniej, żeby też nie przedłużać. Oczywiście tutaj wpinamy, tak. Tutaj, tutaj wpinamy kamerki po kablu R J czterdzieści pięć i więcej już na przykład zasilania już nie potrzebujemy, tak, bo zasilanie idzie po P O E. E, zasilanie jest czterdzieści osiem woltów, dzięki czemu też możemy na dalszą odległość kabel ciągnąć. Taką kamerę e, mam z przodu domu e, też podłączoną i na rejestratorze będziemy ją dodawać jako kamerę normalnie po Wi-Fi, czyli już nie będziemy tutaj wpinać, bo nie chciałem się ciągnąć kabla tyle, tylko na testy. Natomiast jeżeli chodzi o tą kamerkę, to mamy podłączoną tutaj blisko, stąd też właśnie kabelek na testy pociągnąłem i podpinamy ją tutaj. Tak, kamery trzy mamy podpięte i teraz jeszcze rejestrator musimy podpiąć też do, do tego samego routera, czyli rejestrator będzie również miał dostęp do internetu, przez co też kamery będą miały dostęp do internetu. Podpinamy do prądu rejestrator. Tutaj jest przycisk, który uruchamia nam rejestrator. Dodatkowo sobie wziąłem e, myszkę bezprzewodową, co prawda w zestawie jest przewodowa, ale nie chciało mi się bawić e, z kablami już więcej, więc ja sobie użyję e, myszki bezprzewodowej. I co nam pozostało? Uruchomić telewizor, żeby właśnie mieć podgląd. No dobra, e, po uruchomieniu naszego rejestratora i włączeniu telewizora, tak widzimy, musimy przeprowadzić pierwszą konfigurację, więc klikamy kontynuuj. Tutaj jak nam już powykrywało te kamery, które mamy e, podpięte pod e, rejestrator, akurat one mają e, D H C P, tak, od razu tutaj połączyło nam je, więc Nic więcej nie musieliśmy zrobić, wystarczyło podpiąć te kamery i automatycznie rejestrator je e, no wziął, znalazł i dodał, tak? Natomiast tak jak już wspomniałem, jeszcze mamy e, kamerkę, nawet taką malutką, też możemy dodać do tego rejestratora, ponieważ e, zdradzę Wam właśnie, posiada e, Onvif, protokół Onvif, więc dodamy ją od razu. No muszę ją połączyć z tym routerem, gdzie rejestrator jest podpięty. To więc tak, e, te kamerki mamy dodane i teraz chcemy dodać jakąś kamerkę, e, na przykład po protokole Onvif, tak? Bo też jest możliwość e, połączenia właśnie po Onvif. E, nie tylko kamerki kompatybilne sto procent z tym, z tym rejestratorem, ale też właśnie e, inne kamery, które posiadają właśnie ten protokół. I teraz wiem, że ta malutka kamerka, tak, właśnie ta, ma adres z dziesięć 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 sto sześć. Next. Next. I tutaj jeszcze ustawiamy sobie datę oczywiście. Plus jeden. I tutaj next. Przypominamy, że domyślne hasło administrator jest puste. Jeżeli chcesz zmienić hasło, kliknij tak, w przeciwnym przypadku kliknij nie. Tak, musielibyśmy tutaj sobie hasło ustalić. No, ustalmy jakiś domyślnie, kamera może być. To jest tylko takie domyślne, później zrestartujemy do ustawień fabrycznych, tak? Tutaj byśmy musieli jeszcze właśnie wybierz pytanie zrobić, jakie jest konto twój e-mail i jakie jest twoje konto Gmail. I wtedy możemy sobie to samo wpisać, tak? Załóżmy nasz firmowy. To jest bardzo ważne, żebyś, żebyście nie, ten, nie podali coś innego, bo no jak zapomnicie hasła, to potem nie odzyskacie, a jak podacie prawidłowe tutaj dane, yy, właśnie w prosty sposób nawet swojego maila, któregoś no nie zapomnicie, łatwo odzyskać potem to hasło, tak? Tutaj bierzemy, żeby na maila nam wysłało i next. Tutaj jeszcze możemy oczywiście sobie zabezpieczyć dodatkowo jakimś wzorem, natomiast ja nie będę tutaj już tego wzoru robił, zrobię skip, czyli pominąć. I tutaj możemy oczywiście z D H C P e, pobierać, bądź też możecie ustawić e, statyczny adres I P. Ja to zostawię. Oczywiście jeszcze dodatkowo e, jest aplikacja do pobrania. E, to jest X M I. Zaraz Wam pokażę. Oczywiście najpierw pokażę Wam funkcję na tym rejestratorze, a później Wam pokażę jeszcze właśnie, jak dodać na aplikację e, ten rejestrator. Albo jeżeli ktoś oglądał już poprzedni, e, poprzedni film, gdzie pokazywałem te, też podobny rejestrator, tylko nie miał P O E, to było tak samo, tak? I tutaj tak naprawdę jest to właśnie w ten sposób pokazane. Nazwa kanału możemy sobie ustawić, rozdzielczości, e, aby tutaj nie zmieniać na ten dwa K. Jak to zmienicie, no to będzie nieobsługiwane przez ten rejestrator e, ta rozdzielczość. Stąd też zostawić najlepiej tak jak jest. Pomyślnie ukończyłeś, tak.
I OK. I teraz mamy obraz tej właśnie małej kamerki. Żeby przejść do ustawień wszystkich kamer, no, klikacie dwa razy i tutaj macie e, właśnie też inne kamery. O ta. I dodatkowo ta kamerka. Jeżeli chcecie wejść do e, konfiguracji ustawień, klikacie prawym przyciskiem, jest na przykład ustaw kanał, tak? Jeżeli byście chciało, chcieli dodać. No i od razu chcę o właśnie o hasło, tak? To zabezpiecza przed nieautoryzowanym dostępem do tego rejestratora. Jeżeli gdzieś w firmie ktoś by się chciał dostać, no to nie dostanie się, nie poda, nie znając hasła. Dlatego też my wiemy, że ustawiliśmy kamera. Klikamy OK. I mamy teraz dostęp do ustawień tego rejestratora. I chcielibyśmy sobie jeszcze coś e, skonfigurować. Tak, tutaj mamy ten, ten jest skonfigurowany. E, dwójki nie mamy, więc możemy sobie dwójkę dodać, klikając dwa razy. Połączony. Żeby zapisać, tutaj klikamy wniosek. I mamy też tą kamerkę, e, którą, która jest podpięta tutaj z tyłu domu, a chcielibyśmy też e, dodać jakieś inne kamerki. To właśnie mamy aplikację. Aplikację zaraz Wam pokażę, także spokojnie, ja sobie tylko wyszukam inne kamery e, w innej sieci. E, dobra, i robimy wyjście. I jak widać, mamy osiem kamer podłączonych pod rejestrator. Teraz tak, jeżeli chodzi o tą kamerkę, jak widać obraz jest, to jest ta sama kamerka co ta. Oj, nie ta. To jest ta sama kamerka co kamera ta. I tutaj obraz jest rewelacyjny. Tutaj, jak widać, troszeczkę ostrości brakuje. A dlaczego? Ponieważ tutaj właśnie jest y, możliwość regulacji zoomu, jak i ostrości. Kręcąc właśnie manualnie tutaj y, te śrubki, możemy zoomować sobie obraz. Zaraz Wam pokażę. I ustawiać ostrość. Dobra, i właśnie tutaj kręcąc tym przyciskiem widzimy, jak obraca się tak optycznie yy, obiektyw. O, może tak. Tak, kręcę tą śrubką i obiektyw fizycznie yy, się obkręca, co oznacza, że jest to właśnie zoom optyczny, a nie cyfrowy, tak? Bo cyfrowy to zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tym drugim pokrętłem, kręcąc, ustawiamy sobie ostrość, tak? Oczywiście trzeba to dosyć powolutku kręcić. W zależności od y, zrobienia zoomu, to musicie też dostroić odpowiednio.
Dodatkowo yy, ta kamera ma fajną opcję. Yy, opcję właśnie identyfikacji po twarzy. I dobra. Yy, na początku Wam pokażę, jakie rejestrator posiada ustawienia, więc tutaj musimy przejść do menu i w menu ogólnych, tak, yy, mamy możliwość odtwarzania. Do tego zaraz wrócimy, nie będę Wam na razie pokazywał tych funkcji. Yy, chciałbym Wam tutaj yy, na początku pokazać, jakie tylko mamy menu. Konfigurację nagrywania. Oczywiście sieć, to już widzieliście. Datę, czas, tak, to już też widzieliście. Następnie w systemie ogólne, możemy sobie nazwę zmienić dla urządzenia. E, oczywiście język, nadpisywanie dysku, jeżeli jest pełny, no to oczywiście jest domyślnie opcja e, ustawiona, natomiast możecie ją wyłączyć i wtedy, jeżeli dysk się zapełni, to nie będzie nadpisywać. Kodowanie, no w H dwieście sześćdziesiąt pięć kompresja jest, e, dużo więcej się zmieści zapisu na takim dysku. Jakieś zdjęcia, tak, możemy sobie zrobić przechwytywanie do timelapsów, co też pokazywałem już przy jakichś kamerach, a dodatkowo właśnie możecie z dysku też sobie te timelapsy robić z tego rejestratora. Wyświetlanie już Wam pokazywałem, konta. Możecie oczywiście dodawać konta sobie dla użytkowników jakichś, tak, żeby mieli dostęp tylko do nagrań na przykład, a nie mieli dostępu do ustawień tego rejestratora, co by było bardziej bezpiecznie. Tego R S dwa trzy dwa i tego tutaj Wam nie będę pokazywał, bo to nie jest y, potrzebne dla Was. Oczywiście tutaj parametry kamery, że możemy ustawiać daną kamerę, tak? Jak widać, y, tylko możemy ustawiać y, kamery, które były dodane, y, kompat-, które były kompatybilne z tym rejestratorem. A na przykład, tak jak tą kamerkę dodaliśmy e, po Onvif, no to już niestety nie mamy możliwości ustawień. No bo tutaj dodaliśmy ją po protokole Onvif i Onvif nie pozwala na to. Wyświetlanie, tak, to już ten. No i teraz tak, e, alarmy. Inteligentny alarm. I tutaj jest fajna opcja, ponieważ ta właśnie kamerka, ona jest pod pozycją numer dwa, więc wybieramy pozycję numer dwa, włączamy, ustawiamy tutaj, tak, i aktywujemy oczywiście, żeby nam wysłało, e, wiadomość pokazało i możemy ewentualnie zgłaszanie na komórkę, tak? Zapisujemy. Inteligentny alarm. Wykrywanie twarzy. To jest właśnie tylko i wyłącznie e, te wykrywanie twarzy kompatybilne z tą kamerką. Jeżeli ta kamera by nie była e, tutaj połączona, no już nam wykryło e, Human Detection. Jeżeli tej kamery nie mielibyśmy podpiętej, e, jak również tej z przodu na dworze, to niestety byśmy nie mieli tej opcji, tak? Nie można by było wejść tutaj. Dobra, dodatkowo na tej dwójce Też mamy, zezwalamy sobie tutaj na wykrywanie twarzy i czyli na dwóch kamerach mamy w tym momencie opcję wykrywania twarzy, tak? Klikamy OK. Co jeszcze? Maskowanie to nie. Utrata wideo możemy oczywiście e, otrzymać jakieś powiadomienie, jeżeli e, utraci się to wideo. Wejście alarmowe. Jakieś nietypowe, tak, brak dysku na przykład możemy ustawić. No i zaawansowane. Informacje o dysku. Akurat jest zainstalowany jeden terabajt. Wyjście T V. Możemy sobie tutaj przy-, przycinać ten obraz. Tak, obniżać. No i to to samo z, tutaj. To nas nie interesuje. Oczywiście auto podtrzymanie, tak, żeby tutaj restartował się automatycznie rejestrator. Też dobra funkcja. E, możemy przywracać wszystkie do ustawień fabrycznych, konfigurację, aktualizować, importować nasze ustawienia. Jeżeli zapiszecie sobie ustawienia i chcielibyście eksportować te ustawienia, a potem sobie przywrócić te zapisane kopie, to właśnie tutaj możecie wtedy to zrobić. Na pendrive'a najlepiej. O, dodatkowo logi, tak. Jakieś wersje możecie sobie ten przywrócić. No i tutaj tak naprawdę to, to by było na tyle. E, powróćmy może sobie do odtwarzania. E, tylko żeby jeszcze odtwarzanie było, to jeszcze Wam pokażę opcję właśnie wykrywania twarzy, tak? I tak jak mówię, ta kamerka może dodatkowo właśnie wykrywać twarze. Stąd też właśnie tutaj po prawej stronie e, widać, że rejestruje te twarze. Tutaj oczywiście ja troszeczkę za blisko trzymam tą kamerkę, ale jak oddalimy właśnie, to wykrywa mnie jako e, człowieka i dodatkowo e, też właśnie rejestruje ten obraz. Co jest właśnie potem fajne, że przy wyszukiwaniu tych plików możemy właśnie wspierać się e, właśnie tymi zdjęciami. To zaraz Wam pokażę menu, odtwarzanie. I teraz tak, mamy normalne odtwarzanie jak w każdym rejestratorze, tak? Możemy sobie wybrać dzień i, i otworzyć. Załóżmy normalne odtwarzanie. E, synchroniczne, jakieś e, timeshare. Najbardziej mi się podoba tutaj Smart Express. Możemy sobie właśnie odznaczyć wszystkie i tylko z powiadomień alarmowych. E, tutaj szybkość odtwarzania razy osiem. Działa, na to takiej, na, działa to na takiej zasadzie, że e, jeżeli nie ma wykrytego ruchu, to jest e, przeskakiwane z prędkością osiem razy, a tylko jak wykryje ruch, tak, gdzie, gdzie był wykryty ruch, tam spowalnia do normalnego tempa. I tak jak tutaj sobie możemy wziąć, to jest odtwarzanie. Akurat wziąłem z dwa, jeden, dwa, trzy. Może nie jest najlepszy pomysł, zaraz powrócimy. Weźmiemy Ekspres i weźmiemy tylko anuluj. Weźmiemy sobie kamerkę. Mm, ok, weźmiemy sobie kamerkę z szóstego. Ok.
I tutaj jak widać razy osiem leci. Tak, tu jakieś ptaszki było widać. A jakby możemy tutaj przeskoczyć również następny plik, to widać od razu e, był przeskoczony jakiś ten do jakiegoś ruchu. Były tak naprawdę zarejestrowane e, no, listonosz jak jechał. I tu widać od razu był zwolniony do normalnego, do normalnej prędkości, tak jak, wy, jak wykryło listonosza. I to tak właśnie działa ten ekspres. E, jeżeli chodzi o wykrywanie twarzy, to właśnie no, nie wszystkie rejestratory to posiadają oczywiście, tak? I do tego kamery. E, stąd też właśnie tutaj wykrywanie twarzy możemy zrobić, tak? Dzisiejszą datą, ok. E, natomiast kamerę mamy na poziomie drugim, tak? I tu widać od razu zdjęcie, że wykryło, tak? Klikamy i od razu się odtwarza. Jeżeli by oczywiście byśmy mieli dużo tych twarzy, no to klikając tutaj, tutaj by się znalazło ich e, bardzo dużo i wystarczyłoby, żeby wybrać daną twarz i od, od, rejestrator by po prostu odtwarzał dane nagranie. No z tymi twarzami jest naprawdę bardzo fajna opcja. No bardzo łatwo możemy filtrować te pliki, tak? E, na pewno przydałoby się to w sklepach, gdzie właśnie jeżeli natkniecie się na złodzieja, no to wtedy po identyfikacji twarzy bardzo szybko można znaleźć takiego gagatka. Bardzo mi się to podoba. E, dodatkowo tutaj na dole też mamy e, szybkie, że tak powiem, pole wyboru. Możemy sobie ustawić, żeby na przykład działało to w ten sposób. Dodatkowo, jeżeli byśmy chcieli na przykład, żeby w tym miejscu e, znajdowała się inna kamera, wystarczy, że chwycimy to, przeciągniemy i klikniemy OK. I w tym miejscu teraz jest właśnie kamera stąd, a stąd przeszła kamera tutaj, tak? Tak samo tutaj. I na takiej zasadzie to robimy. Na dole jeszcze mamy oczywiście wykrywanie twarzy, to co już pokazywałem, to takie szybkie menu jest. Tak, sieci. No tutaj to możemy sobie właśnie brać na dziewięć, na osiem kamer, cztery kamery, jedną. O, możemy sobie zmieniać. To jest naprawdę, akurat taki podgląd jest fajny, jeżeli coś chcemy y, uchwycić y, fajnego, no to tutaj. Dodatkowo jeszcze możemy oczywiście y, zoomować, tak? O, na duże i jeżeli byście chcieli sobie zoomować jakiś obszar, zaznaczacie go y, prostokątem bądź kwadratem, czym, czymkolwiek i taka lupka się pokaże, wystarczy, że klikniecie i wtedy obraz się zoomuje. Jak widać, jest to zoom cyfrowy, bo już widać pogorszenie. Dwa razy klik, klikając O, właśnie, to jest zoom cyfrowy, dlatego e, jeżeli ja podaję jakiś zoom, to zawsze jest to zoom optyczny, a nie cyfrowy, no bo jak widać zoom cyfrowy to już e, traci na jakości to do, dosyć mocno, stąd też nie uważam w ogóle tego zoomu e, cyfrowego za zoom. No to jest powiększanie pikseli tak naprawdę, a nie, a nie zoom. I tutaj wykryło znowu e, moją twarz, tak. Tak, tutaj weźmiemy i znowu, znowu wykrywa twarze. Ja teraz cały czas muszę obrócić, żeby mnie nie widziało. No, będzie za każdym razem właśnie e, wykrywać. No naprawdę, jeżeli chodzi o tą funkcję z tymi twarzami, to jest e, rewelacja. No jeżeli w sklepie coś takiego zamontujemy, to to bardzo szybko możemy znaleźć taki plik, a nie filtrować e, co chwilę. Jak widać na dworzu piękna pogoda, deszcz leje. E, możemy filtrować to w bardzo fajny sposób, tak, to odtwarzanie. E, jeżeli chodzi o funkcję na pokazywanie na monitorze, to, to wszystko. Jeszcze Wam pokażę opcję na telefonie, jak dodać taki rejestrator. E, więc tak, żeby na telefonie dodać, oczywiście jest aplikacja X M I. Otwieramy tą aplikację, oczywiście tam trzeba się zalogować. Po zalogowaniu się klikamy plus. Jeżeli telefon jest połączony z tym samym routerem co rejestrator, wystarczy, że naciśniemy search. I w tym momencie wyszuka nam nie dość, że kamery, to i rejestrator. Ja wiem, że rejestrator ma końcówkę sto trzy. Rejestrator. Oczywiście hasło jeden, dwa, kamera jeden dwa trzy zrobiliśmy. Klikamy Add. Mamy dodany rejestrator. Klikamy, tutaj rozwinie nam się. Po prawej stronie możemy odznaczyć wszystkie i tylko na przykład wybrane dodać, bądź wszystkie zaznaczyć i na dole Start Preview, czyli odtwarzanie. Jak widać, pokazały się nam cztery kamery. Domyślnie jest to pokazane na czterech, natomiast na dole możemy wybrać dziewięć kamer. Bądź też jeżeli byśmy mieli rejestrator obsługujący szesnaście kamer, moglibyśmy aż szesnaście obsług-, podglądać na tym. Tak, tutaj ja wybieram, wybieram dziewięć i na, na telefonie możemy właśnie w sposób bardzo prosty podglądać. Jest, jak widać tutaj S D, czyli w tej gorszej wersji i nie możemy przejść na H D. Ze względu na to, że no, jeżeli byśmy mieli dodanych osiem kamer i chcielibyśmy otworzyć to w H D, no po Wi-Fi by było bardzo ciężko na telefonie otworzyć ze względu na jakość połączenia. A dodatkowo, jeżeli chcemy otworzyć sobie jedną kamerkę, wystarczy kliknąć dwa razy na nią.
I tutaj już pojedyncze możemy przechodzić na H D. Dwa razy klikamy. Możemy sobie przeglądać w bardzo prosty sposób. Bardzo fajna funkcja, tak? Dodatkowo ustawienia możemy sobie wejść. To ustawiamy tak naprawdę rejestrator, nie kamery, tak? Możemy tutaj wideo ustawiać. No, tak naprawdę wszystkie te funkcje, które mamy na rejestratorze, do tego jeszcze nawet y, możemy sobie tutaj e, na komórce przeglądać pliki z dysku. Co też jest bardzo fajna opcja, bo nie wszystkie rejestratory na to pozwalają. Dobra, dodatkowo chciałem Wam pokazać kamerkę, która jest właśnie w konkursie do wygrania. Jest to kamerka trzy megapikselowa, kopułkowa, wewnętrzna. Oczywiście nic nie, nie stoi na przeszkodzie, żeby ją zamontować na zewnątrz. Natomiast jak wiecie, kopułkowy, albo przynajmniej większość z Was powinna wiedzieć, kopułkowy na zewnątrz w nocy robią taką poświatę mglistą i nie jest to dobry pomysł, żeby akurat z taką kopułką montować na zewnątrz. Ale to Wasz wybór. No, kto wygra tą kamerkę, to zrobi z nią co zechce. A co zrobić, żeby wygrać właśnie taką kamerkę? Przede wszystkim trzeba napisać komentarz, dlaczego akurat Ty chciałbyś wygrać tą kamerkę. A następnie yy, troszeczkę zasady się zmieniły. Nie ja będę losował taką osobę. Natomiast yy, wygra osoba, której komentarz uzyska najwięcej polubień. Więc najlepiej rozsyłać swoim znajomym informacje, żeby, żeby lajkowali wasz komentarz i ta osoba właśnie z największą ilością polubień wygra tą kamerkę. Ja dzięki temu nie będę musiał wybierać osoby, która wygra tą kamerkę, tylko wy wybierzecie. Myślę, że z mojej strony to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Tak jak już wspomniałem, w następnym filmie tą kamerkę będę pokazywał. Naprawdę jest godna uwagi. Jak zresztą widzicie, obraz jest naprawdę fajny. I teraz mamy obraz tej właśnie małej kamerki. Także subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. I widzimy się następnym razem. Cześć!